Witam, kochane skorpiony, dla Was tylko. Jak to oglądacie, to znaczy, że to jest dla Was. Brać zawsze, co rezonuje, jak zawsze powtarzam. No i oczywiście proszę mnie polubić z paluszkiem do góry, zasubskrybować, przyciskając dzwonek. I oczywiście dzielcie się moimi filmikami z innymi. To jest tylko i wyłącznie dla Skorpiona, bo bardzo dużo skorpionów będzie przechodzić dużą transformację, ale bardzo pozytywnie i to jest tylko do, jak na razie to jest tylko do końca lipca, kochani, więc zostało raptem dwa, no trochę więcej niż 2 tygodnie. W każdym bądź razie planety nam sprzyjają, dlatego zrobić wszystko, żeby energia była stabilna, zrównoważona i myśleć pozytywnie. A oczywiście na końcu podam Wam numery z kart duchowych, z wyroczni mądrości i wyroczni energii 7. No i jaka to jeszcze też wyrocznia mądrości, ale po polsku. No w każdym bądź razie, moi drodzy, bierzcie się do działania i życzę Wam wspaniałych następnych 14 dni. No i oczywiście zabieramy się. Pamiętajcie, że wszystko w życiu dzieje się nie bez powodu czy przyczyny. Oglądajcie jeszcze astrologiczne kanały, bo te rozłożenia są dla Skorpiona w Słońcu, w Księżycu i ascendent, jeżeli macie znak wschodzący w Skorpionie, to jest też dla Was. Kochane Skorpiony, As Pentakli i Królowa Kijów. Proszę, tak Wam pokażę. As Pentakli i Królowa Kijów. Pięknie, zacznijcie działać. As Pentakli, chodzi tutaj o początek czegoś pięknego i nowego, jeśli chodzi o finanse. Jeśli chodzi o finanse, to będziecie po prostu działać, ok? Więc nawet grać w totolotka, jeżeli trzeba. No, działanie tutaj jest Wam potrzebne przez te następne 14 dni. Tutaj mamy arcykapłana i cesarzową.
Joj! Będziecie podpisywać jakiś ważny, może tak, podpiszecie jakiś ważny dokument. Co niektórzy z Was, no może to chodzić o, no tylko pamiętajcie, podpisywać tylko do 17, o ile się nie mylę. Ponieważ nie, dlatego mówię, słuchajcie jeszcze kanałów astrologicznych, bo wiem, że Merkury się cofa. Nie znam dokładnej daty, ale pamiętajcie, że jeżeli będziecie podpisywać, to dopiero w sierpniu i to chyba po 4 sierpnia, o ile się nie mylę. Także dojdzie tutaj do podpisania jakiejś ważnej umowy, kontraktu, może to być związane z pracą, ze zbiorami. Jeżeli zasadziliście wcześniej jakieś piękne nasionka, to będziecie teraz te owoce zbierać. <clears throat> Może też to być, jeśli chodzi o pracę na własną rękę. Możecie też i zacząć pracować na własną rękę, moje drogie skorpiony. Albo zawiążecie jakąś spółkę, partnerstwo z kimś. Im wcześniej to zrobicie, tym lepiej dla was. Tylko tak jak powiedziałam, pamiętajcie, żeby nie podpisywać żadnych dokumentów, przynajmniej teraz, bo wiem, że Merkury się cofa dopiero po 4 sierpnia, ok? A no, oczywiście dzięki temu powiększycie swój majątek, co niektórzy. Tym bardziej, że mamy tutaj gwiazdę. To jest karta dużych arkan, kochani. I czwórka pentakli, czyli powiększycie swój majątek. No, co się po prostu ceni, kochani. Także macie piękną kartę. Planety pięknie się układają. Wykorzystajcie to, bo naprawdę dużo planet nam sprzyja i nadjeżdża do Was wielka miłość. Jesteście praktycznie chronieni przez siły wyższe. Tutaj będą siły wyższe miały duże znaczenie, jeśli chodzi o miesiąc lipiec, ok?
No, możecie też i wyjechać właśnie w jakąś krótką podróż, ale widać najwyraźniej, że ci, którzy z kolei nie mają partnera czy partnerki, to powiem Wam, wszystko może się do końca lipca po prostu zdarzyć. Niemniej jednak, ponieważ jest to rydwan, <clears throat> to może Wam towarzyszyć przez następne 2 miesiące, kochani. Jednym słowem, zobaczcie, słoneczko tutaj, słońce świeci, to będzie osoba, <clears throat> przepraszam, bardzo pomocna. Będą się te uczucia aż u Was przelewać. Po prostu bardzo pozytywny, emocjonalny czas, ale i spokojny. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że będziecie dosięgać gwiazd, kochani. Powiększy się wasz majątek, jeśli chodzi o sprawy finansowe czy materialne. Widać, że jesteście rzeczywiście na jakiejś dobrej drodze, kochani. No, jednym słowem, zadbajcie o swoją energię. Pamiętajcie, że jaką energią działacie, taka i do Was wraca. I tak jak powiedziałam, oglądnijcie jeszcze kanały astrologiczne, drogie skorpiony, bo naprawdę to jest piękny dla Was czas. No i mamy jeszcze dodatkowe karty wyroczni, numer 39, co niektórzy z Was mogą często i gęsto widzieć. I ona Ci mówi wakacje. Poświęć chwilę na relaks i przygodę, kochany skorpionie. Więc ci z Was, którzy ciężko pracują albo siedzą po prostu w domu, ruszyć. Ruszyć się i zwiedzić trochę świata. Przygoda, po prostu to będzie dla Was naprawdę, ponieważ macie tutaj i asa kielichów, i rydwana, więc jest tutaj Wam ta podróż po prostu pisana. Zacznijcie działać, zbierać owoce, może wyjdziecie właśnie z jakąś nową ideą, ale pamiętajcie, że jeżeli będziecie z kimś współpracować, to znaczy chcecie założyć na przykład firmę, bo macie jakąś ideę i nie chcecie robić tego sami, to nie podpisujcie, jeszcze raz powtarzam, nie podpisujcie do końca lipca żadnych dokumentów, dopiero w sierpniu. I dlatego proszę Was, oglądajcie astrologiczne kanały, bo to Wam pomoże. Drugą kartą z wyroczni mądrości jest numer 19. Na końcu Wam podam wszystkie numery. Grajcie w totolotka, bo wszystko możliwe, że <clears throat> Że to Wam się po prostu zrealizuje. Flexible, bądź podatny. Bądź podatny, mój drogi skorpionie. TikTok, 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 30, czyli czas ucieka, macie czas do końca lipca. I dlatego mówię, grajcie, grajcie, manifestujcie, bo jest tutaj piękny dla Was okres. 36, czyli widząc więcej, wyobraźnia niech Wam zacznie pracować. Im więcej będziecie widzieć tą Waszą przyszłość w pozytywnym świetle, co chcecie zrealizować, tym szybciej to do Was przyjdzie. Czytać, pisać, malować, kontemplować, pisać zeszyt czy pamiętnik wdzięczności. Bądźcie po prostu za wszystko wdzięczni, bo tym sposobem więcej, <coughs> przepraszam, błogosławieństw do Was wejdzie. I 12, owocowanie. No jednak będziecie, no tu jest, gdzie to było? Z tą cesarzową. Owocowanie. Kochani, piękne macie tutaj karty, czyli będziecie zbierać owoce tego, co żeście zasadzili już wcześniej. Będzie to wam wszystko owocować po prostu. No pięknie, pięknie. I zobaczcie więcej. Więc podaję, moi drodzy, numery 39, 19, 30, 36 i 12. Nie wiem, ile ich jest. 2, 4, 5. Szóstą sobie dopiszcie. Najlepiej, moje skorpiony, dzień urodzenia. Ok? Czyli jeżeli urodziliście się w październiku 10 miesiąca, to dodać 10, dodać na przykład jesteście urodzeni 28 października, to jest wtedy 38 albo 11, bo 3 i 8 jest 11. Ok? A jeżeli urodziliście się w listopadzie, to dzień urodzenia dodać do miesiąca, czyli 11 na przykład plus 7 to jest 18, ok?
A jednym słowem będziecie wtedy mieli 6 numerów. No i życzę Wam naprawdę następnych 14 dni wspaniałych. Zadbajcie o swoje emocje, bo emocje to energia. I tak jak powiedziałam, jaką energią działacie, taka i do Was wraca. Wcześniej czy później zawsze wraca. No i dziękuję i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. I pamiętajcie, że bez wdzięczności nie ma ani radości, ani miłości. Im więcej wdzięczności, tym więcej błogosławieństw wkroczy w Wasze życie. Do widzenia.